Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym odcinku na żywo, w którym przedstawię nowości heraldyczne, nowości brandingowe. Rozpoczynamy, szanowni Państwo, od pokazania agendy, a tak naprawdę od połączenia się z moim ekranem, tak żebyście Państwo tradycyjnie mogli podglądać przygotowane przeze mnie grafiki. Już działamy z kwestiami technicznymi. Listwę na zewnątrz sobie tutaj rzucimy na dół. Dobrze, myślę, że jest wszystko ok. 42. odcinek. To, co powiedziałem wcześniej, rozpoczynamy od przedstawienia agendy. Ewolucja herbu arcybiskupa Andrzeja Przybylskiego, czyli nowego metropolity katowickiego. Nowe logo Indianapolis Indians, nowe logo New Orleans Saints, nowe logo Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. To jest dla mnie zaskoczenie, bo nie tak dawno przedstawiałem właśnie to, które pozostanie, szanowni Państwo, godłem oficjalnym Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, ale o tym za chwilę więcej. I jubileuszowy znak MKS Fablok Chrzanów. Sprawdźmy, czy tak, myślę, że jest wszystko ok. Widzicie Państwo przygotowane przeze mnie grafiki. Przechodzimy do tej pierwszej nowości, czyli do ewolucji herbu nowego metropolity katowickiego. Ja przygotowuję, szanowni Państwo, pełny odcinek z blazonowaniem tego herbu, także dzisiaj nie będę omawiał symboliki. Chciałbym tylko Państwu pokazać w takim krótkim, krótkim graficznym skrócie, jak ten herb wyewoluował, czyli od herbu biskupa pomocniczego archidiecezji częstochowskiej, bo tam rozpoczynał swoją biskupią posługę obecny arcybiskup katowicki Andrzej Przybylski, do właśnie herbu metropolity katowickiego. Widzimy, że te zmiany są znaczące. Oczywiście proszę pozostawić sferę kapelusza i chwostów, bo tutaj mamy po 6 w biskupim z każdej strony. Teraz mamy 10, szanowni Państwo, w arcybiskupim kapeluszu, no ale sama tarcza, to co najważniejsze, symbolika ewoluowała. Oczywiście ewoluował również pasterski krzyż, podwójny krzyż, no i to co ważne, mamy również paliusz, szanowni Państwo, biały paliusz nad dewizą In Christo, także pełny odcinek już myślę, że niedługo. Przygotowuję się do tego odcinka. To co ciekawe i zastanawiające, to bardzo mało informacji z blazonowaniem i na stronie Archidiecezji Katowickiej, ale również i na stronach chociażby Niedzieli czy Gościa Niedzielnego Katowickiego.
Inaczej było z herbem poprzedniego metropolity arcybiskupa Galbasa. Tam naprawdę komunikowano tę symbolikę. Tutaj brakuje tej komunikacji, ale mam nadzieję, że to może na dniach się, Szanowni Państwo, zmieni. No widzimy, że jest część symboli, która przeszła do tarczy herbowej arcybiskupa Przybylskiego z tej tarczy biskupiej, no ale sam układ tarczy się zmienił, kolorystyka się zmieniła. No i na to przyjdzie czas, żeby ten herb, Szanowni Państwo, omówić. A tutaj widzimy wykorzystanie tego herbu na tronie biskupim w archikatedrze katowickiej. No i pierwsza zmiana brandingowa, Indianapolis Indians, czyli klub baseballowy z drugiego, trzeciego poziomu ligi amerykańskiej, zmienił swój znak, wykorzystuje nadal te etniczne, tak moglibyśmy powiedzieć, indiańskie symbole, aczkolwiek uprościł ten znak bardzo mocno. Tutaj widzicie Państwo stary znak i nowy znak, po lewej stronie stary znak Indianapolis Indians z takim krzyżem indiańskim i z wzorami oczywiście indiańskimi. No i tutaj teraz w tym nowym znaku, Szanowni Państwo, rozpisanym na polu okręgu, wielokrotnie o tym mówiłem, że te znaki teraz są wpisywane w pole okręgu tak, żeby łatwiej komunikowano się tymi znakami w social mediach. No, bardzo praktyczna tak naprawdę forma. Pozwólcie Państwo łyk herbaty w południe, niedzielne południe. Widzimy, że głównym symbolem tego znaku jest monogram z literą I. To oczywiście odwołanie do pierwszych liter nazwy klubu, ale również i nazwy miasta. I to wszystko uświetnione jeszcze rokiem powstania klubu 1902. Wszystko w ringu granatowym z białymi napisami i jeszcze dodatkową czerwoną bordiurą. Tak wygląda ewolucja tego znaku od 1969 roku. Widzimy, że od 1995 roku klub bardzo mocno identyfikował się i komunikował tymi symbolami indiańskimi. No i ta zmiana jest na pewno potrzebna, na pewno idzie ku dobremu, nowoczesna, w barwach bardzo dobrze komunikujących się, bo trzeba podkreślić, że białe napisy na granatowym polu z dodatkowymi czerwonymi elementami to na pewno dobrze robi w komunikacji. Tutaj na dowód tego przygotowałem Państwu dwa screeny z oficjalnej strony Indianapolis Indians. Widzicie Państwo, w jaki sposób, o jakich ornamentach właśnie etnicznych, tych indiańskich był ten znak komunikowany. A tak będzie wyglądał znak słowny Indians na koszulkach, trykotach baseballistów z Indianapolis. No i właśnie ta pierwsza litera stylizowana z takim ornamentem trafiła do głównego znaku jako główny monogram, główny symbol tego znaku rozpisanego na polu okręgu. Kolejna zmiana zza oceanu, ale tym razem jesteśmy w lidze futbolu amerykańskiego. New Orleans Saints, święci, szanowni Państwo, z miasta Nowy Orlean, postanowili, no właśnie, lekko zmodyfikować, lekko odświeżyć swój znak, bo od początku tym znakiem jest właśnie lilia, bardzo mocno heraldyczny znak, bardzo przeze mnie lubiany, wielokrotnie to powtarzałem na moim kanale, Herby, Flagi, Logotypy, znak kojarzący się oczywiście również z Florencją, ale również i z klubem piłkarskim Fiorentina. Tutaj widzicie Państwo ewolucję tego znaku od 1967 roku i widzimy, że te zmiany to tak naprawdę kosmetyka. Od 2000 roku widzimy złotą lilię z podwójną biało-czarną bordiurą, no i ten nowy znak to również bardzo płynna, lekka kontynuacja, bardzo płynne, lekkie odświeżenie. Kolejna zmiana, to co już powiedziałem wcześniej, zapowiadając agendę, zmiana logo Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Jak sobie Państwo przypominacie, niedawno, może rok czy półtorej roku temu, omawiałem wprowadzenie tego logo. Tutaj widzimy, że Uniwersytet Kazimierza Wielkiego zaprezentował secondary mark, bo to będzie drugie logo, takie robocze logo, które będzie wykorzystywane w przestrzeni komunikacyjnej, ale to, które widzicie Państwo po lewej stronie, ono nie odchodzi do historii, ono będzie godłem reprezentacyjnym, czymś na wzór herbu dla Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, czyli obydwa znaki pozostają w przestrzeni komunikacyjnej, ten po prawej, ten nowy, bardzo uproszczony, ale ciekawie komunikujący się z logotypem w układzie pionowym Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy i z sygnetem, z literą, z taką łezką układającą się w literę U, z dwoma takimi apostrofami, można by powiedzieć, układającymi się w wieżę. <clears throat> Ciekawa, ciekawa komunikacja. Spróbujemy ją lekko powiększyć, tak żebyście Państwo mogli dostrzec ten znak słowny, czyli logotyp. Tutaj w wersji czerwono-białej, myślę, że jeszcze lepiej komunikującej się. Tak to wygląda w komunikacji przez uczelnię. Widzimy studentów, widzimy kadrę zarządzającą, kadrę naukowców. Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Tak to komunikuje. Przechodzimy do tematów, czy powracamy do tematów sportowych. Polskielogo.net, czyli portal zarządzany przez Jakuba Malickiego, jednego z najlepszych polskich grafików, pochwalił się takim komunikatem. Kilka lat temu opracowałem nowy herb klubu MKS Fablok Chrzanów, nawiązujący do monogramu z czasów międzywojennych. W tym roku władze klubu zamówiły znak upamiętniający stulecie. Nazwa Fablok wywodzi się od miejscowej fabryki lokomotyw. Pozwólcie Państwo.
Stąd taki trochę kolejowy vibe w emblemacie okolicznościowym. Podoba się Wam takie połączenie minimalizmu z ornamentem? Pyta Kuba Malicki. Mnie się podoba bardzo, bardzo dobrze komunikujący się znak i oczywiście rozpisany na polu okręgu, ale tu przygotowałem na kolejnym zdjęciu, szanowni Państwo, koszulkę i jak ten znak będzie jubileuszowy, paradny wykorzystywany. Widzimy w złoto-czarnej wersji, a tutaj u góry, w lewym górnym rogu widzicie Państwo tę podstawową wersję logo, rozpisaną oczywiście, czy przygotowaną przez Jakuba Malickiego. Także dwa dobre znaki. Oczywiście ten znak podstawowy jest integralną częścią tego nowego. Widzimy, że doszedł tutaj oczywiście ten taki kolejowy element, setka, no i u góry Fablok, nazwa klubu. Szanowni Państwo, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeszcze pozostało mi zaprosić Państwa na dwa ostatnie odcinki, heraldyczny z omówieniem, z blazonowaniem herbu Wiednia i ten ostatni, który ukazał się wczoraj, czyli omówienie bardzo ciekawej w historii, ale również i symboliki flagi Republiki Turcji. Także zapraszam na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Dużo treści z heraldyką, dużo treści oczywiście z weksylologią, no i tradycyjnie dużo treści ze współczesnym brandingiem. Jeszcze raz dziękuję. Szanowni Państwo, jeszcze raz zapraszam na mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!